Witam serdecznie w kolejnym odcinku PS News. Jak widzicie, pokój streamingowo-newsowy na razie przechodzi lekkie zmiany, już jest jeden krok do przodu, ale jeszcze moment, muszę na przykład nad akustyką popracować w tym pomieszczeniu, ale niedługo wszystko będzie wyprasowane. W oczekiwaniu na ostatnią letnią imprezę grową i zarazem duży wysyp nowych newsów, czyli Gamescom, ostatni tydzień upłynął głównie na premierach i faktycznie jedna z nich odbyła się sporym echem, o czym oczywiście zaraz opowiem. Poza tym zaleciliśmy drugie podejście do MK1, zbudowaliśmy nasz gród, jeszcze innych kilka rzeczy się wydarzyło. Zapraszam więc na kolejny odcinek PS News. Tradycyjnie lecimy z tematami. Niby jest lato, to musi być gorąco, choć nie przepadam za takimi warunkami pogodowymi, ale z drugiej strony, co do panujących temperatur, no wyboru za dużego także nie mieli mieszkańcy Dzikiego Zachodu, a dokładnie John Marston, czyli główny bohater Red Dead Redemption. Gra w zeszłym tygodniu otrzymała wersję na PS4 13 lat po tym, jak ukazała się na PS3. Więc tak na dobrą sprawę myślę, że jest sporo graczy PlayStation, których jeszcze wtedy nie było nawet na świecie lub byli za mali, żeby w ogóle zaznajomić się z tą produkcją. Paradoksem pierwszej części Red Dead Redemption jest to, że jest to chronologicznie druga część serii, więc teraz jak już obie gry są dostępne na PlayStation, no to optymalnie byłoby zagrać najpierw w dwójkę, a potem w jedynkę. Choć faktycznie pierwsza część jest o wiele mniej rozbudowana pod kątem mechanik. Jak wspomniałem, głównym bohaterem w grze jest John Marston, a akcja zaczyna się jakiś czas po wydarzeniach z drugiej części. Rodzina Johna jest aktualnie przetrzymywana przez agentów federalnych jako gwarant wykonania zleconego mu zadania. A co musi zrobić John? Zlikwidować lub doprowadzić pozostałych przy życiu członków jego dawnego gangu.
Bill! Bill, I've come for you!
Ruszamy więc w drogę, na której poznamy mnóstwo ciekawych postaci i będziemy uczestniczyć w wielu strzelaninach z bandytami oraz na grzbiecie naszego wierzchowca nieraz będziemy walczyć o przetrwanie, ewentualnie o pierwsze miejsce w jakimś wyścigu. Dodatkowo w grze od początku jest dostęp do Undead Nightmare, czyli osobnego dodatku, w którym Dziki Zachód opanowują zombie, a John rusza szukać lekarstwa, aby pomóc swojej rodzinie. Mapa jest ta sama, tylko wszędzie jest po prostu pełno zombie. Plus jest tutaj normalnie taka alternatywna historia, więc po prostu warto się z nią zapoznać. Rzecz, o której muszę wspomnieć, to to, że ta wersja gry jest swoistym portem tej wersji, która była dostępna na PS3. Tutaj zwiększono rozdzielczość do 4K, dorzucono kilka różnych filtrów graficznych, plus jako nowość jest tutaj polskie tłumaczenie tekstowe. Gra, podobnie jak część druga, chodzi w max 30 klatkach i niestety na razie nie ma żadnych informacji, czy kiedykolwiek się to zmieni. Kwestią otwartą jest, czy można było zrobić więcej w kwestii technicznej, porównując choćby z tym, jak świetnie ostatnio został odnowiony Quake 2.
Ale to inne gry i inne studio i przede wszystkim wydawca, więc ciężko bezpośrednio to porównywać. Nie zmienia to jednak faktu, że po tych 13 latach Red Dead Redemption dalej trzyma bardzo wysoki poziom i aktualnie ta wersja jest najlepszym sposobem, aby zapoznać się z tą kultową pozycją, no ewentualnie przypomnieć sobie, jeśli jest taka wasza wola. Gra jest aktualnie dostępna jedynie w wersji cyfrowej, a jej fizyczne wydanie przewidziane jest na 13 października. Kolejną grą, która miała swoją premierę w zeszłym tygodniu, jest Gord, czyli po polsku Gród. Pierwsza sprawa to to, że z tej okazji na naszym streamie gościliśmy szefa studia Covenant Dev, stojącego za tą produkcją. Link do materiałów wrzucam wam w opis. Stan Just przez 3 godziny bardzo ciekawie opowiadał nie tylko o grze, ale także i o sztuce ich robienia. Wracając do gry, Gord w dużym skrócie to połączenie zarządzania budowania, horroru, przetrwania, a wszystko to w otoczce słowiańskiej mitologii, a właściwie jej pewnej wariacji. W grze naszym głównym zadaniem jest budowanie kolejnych małych grodów, które później mają posłużyć pewnemu władcy w podbiciu spowitej mrokiem krainy. Stawiamy więc domki, wysyłamy wieśniaków po surowce, desygnujemy im jakieś tam role, mając zawsze na uwadze, do czego są najlepiej predysponowani. Dodatkowo musimy mieć na względzie ich stan emocjonalny, no bo łażenie po ciemnych lasach wiąże się z możliwością natknięcia się na jakieś dzikie zwierzę, ale też ze spotkaniem się z potężnym demonem. A te często wymagać będą od nas moralnie wątpliwych decyzji, aby nasza cała osada przeżyła. Gord posiada także bardzo głęboki lore, który świetnie uzupełnia wydarzenia, które widzimy na ekranie. Ze swojej natury i też z założenia produkcja ta nie należy do najbardziej różowych przygód, które przeżyjecie, ale w świecie, w którym na wasze życie zawsze czyhają złe siły, no lepiej mieć tego świadomość, że tak się może wydarzyć, aniżeli łudzić się, że wraz ze wschodem słońca wszystkie strachy się pochowają. Zwłaszcza, że w Gord słońce nigdy nie wschodzi. Jeśli lubicie takie mroczne zarządzanie słowiańskim terrorem, to polecam sprawdzić Gord. Everspace 2 to w sumie ciekawa pozycja. Przede wszystkim jest to gra z gatunku looter shooter, która jak widać wrzuca nas do myśliwca poruszającego się po bezkresie kosmosu. Bardzo mocną stroną gry jest arcade'owy styl walki, oparta o zbieranie elementów wrogich statków mechanika, budowania własnego myśliwca, a zaznaczam, że elementów i części jest tutaj od groma. A jako pewnego rodzaju umilacze łamane na odskocznia są tu także zadania polegające na przykład na uważnym przetransportowaniu różnych jakichś takich elementów ukrytych we wrakach innych dużych kosmicznych statków. Przyznam, że lubię takie klimaty i zainteresowało mnie to, co widzę, więc chyba muszę mocniej zgłębić ten temat. Teksańska masakra piłą łańcuchową z kolei to asymetryczna gra multiplayer, która jak widać po tytule nawiązuje do kultowego horroru z Leatherface'em w roli głównej. Choć w tym przypadku gracze mają także okazję wcielić się w innych członków skrzywionej rodziny Sawyerów. Graczy uciekających jest czterech, zaczynają oni z opadającym zdrowiem i muszą się wydostać, a zabójcy, tak jak myślicie, starają się spowodować, aby wszyscy zostali na farmie na zawsze. Najlepiej boleśnie i hardkorowo.
Shadow Gambit The Cursed Crew to taktyczno-skradankowa gra, w której wcielamy się w załogę statku morskiego, dzięki któremu możemy cofać czas. Akcję widzimy w rzucie izometrycznym i naszym zadaniem jest likwidowanie przeciwników pojawiających się na kolejnych mapach. Myk polega na tym, że mamy w zespole trzech członków załogi, więc maksymalnie możemy zlikwidować trzech wrogów jednocześnie, a jeśli jest ich więcej, no to trzeba kombinować tak, aby odwrócić uwagę pozostałych.
Past without leaving a trace.
Hello Engineer w tym konkretnym przypadku muszę przyznać, że gra wzbudziła moje zdziwienie. Przede wszystkim dlatego, że nie jest to tak jak poprzednio skradankowa gra grozy, a tym razem twórcy postawili na aspekt tworzenia wykręconych wehikułów, którymi potem możemy sobie pojeździć. Grać można samemu lub do czterech graczy jednocześnie. Dodatkowo swoimi kreacjami można naturalnie się także dzielić z innymi graczami po sieci. Swoją drogą, tak patrząc na to, to czekam na grę Lego, ale ze świata Technics, taką dedykowaną. I wrzucam wam także info, że na PS4 i PS5 możecie ściągnąć sobie grę Wayfinder, czyli taką free-to-play MMO produkcję. W tym przypadku, jeśli lubicie tego typu gry, no to najlepiej jest to po prostu sprawdzić samemu, czy pasuje wam tego typu zabawa i to, jak wizualnie jest ona wykonana. Swoją drogą za Wayfinder stoi studio, które stworzyło Battle Chasers, The Ruined King i Darksiders Genesis, więc jest to solidna ekipa. MMO, jak to MMO, czyli wybieramy bohatera i lecimy na miasto, jakieś magiczne tereny, młócić różne potworki, zdobywać walutę, miecze, sprzęt i tak dalej. Ładnie to wygląda. Z kolei jeśli zawsze chcieliście sprawdzić, czy dalibyście radę przetrwać w buszu kompletnie zdani na siebie, to Green Hell VR jest dobrym testem przed prawdziwą wycieczką. <laughs> Aby tutaj nie zejść, trzeba dobrze zjeść, oczyścić wodę pitną, no bo może zawierać na przykład pasożyty. Musimy polować na zwierzęta lub walczyć z drapieżnikami i tak dalej. Dodatkowo w grze wpleciono także ciekawą historię i jest to pozycja zdecydowanie dla graczy lubiących dłuższe, takie wymagające pewnej metodyki przygody. I wysyp tygodnia kończę tym, że do premiery MK1 został niecały miesiąc i też z tej okazji w miniony weekend swój dostęp do bety otrzymali preorderowcy. W porównaniu z poprzednim testem, tym razem można było dodatkowo pograć Li Mei i Johnem Cage. Swoją drogą Li Mei jest całkiem zwinną postacią, muszę przyznać. Fajnie mi się nią grało w tej nowej wersji, pomimo że no jeszcze daleko mi do opanowania jej najlepszych kombinacji juggli z wykorzystaniem lampionu, którym się posługuje. Johnny Cage z kolei skręcił totalnie w stronę memowego wojownika, ale z drugiej strony pasuje to do niego maksymalnie i też nie widzę tutaj większych problemów. MK1 jest grą, która faktycznie lekko zwolniła swoje tempo względem poprzedniej części, ale myślę, że chętnych nie zabraknie na nowy początek historii w MK1.
Jak wspomniałem, główne uderzenie newsowe sierpnia przewidziane jest na wtorkowy Opening Night Live, ale w minionym tygodniu było kilka rzeczy wartych uwagi. Zacznijmy od opóźnień. Pacific Drive, czyli gra, w której furą rodziny Griswoldów przemierzamy paranormalne tereny poligonu badawczego gdzieś na bezdrożach Ameryki Północnej, zostaje przełożone na początek przyszłego roku. Tradycyjnie potrzeba więcej czasu na szlif. Alan Wake 2 także zalicza 10-dniowe opóźnienie. Gra ukaże się teraz 27 października. W tym przypadku jednak wynika to z tego, że podobnie jak w tokijskim metrze na przykład ten okres jest wyjątkowo tłoczny, więc twórcy, dając graczom i też sobie miejsce na oddech, zdecydowali się na małe przesunięcie. Jest to dobra i trzeźwa decyzja moim zdaniem. Druga część przygód tego nietuzinkowego pisarza myślę, że jest warta tego, aby można było na niej się skupić spokojnie, tak aby w pełni odczuć grozę i horror, który przyszykowali dla nas twórcy. A tego samego dnia, jeszcze jakbyście się pytali, to ukaże się Ghost Runner 2, czyli jedna z najtrudniejszych FPP Cyber Ninja zręcznościówek z polskim rodowodem. Dodatek do Żółwi Ninja Shredder's Revenge o podtytule Dimension Shellshock ukaże się 31 sierpnia. Z kolei jako że w ogóle aktualnie za sprawą promocji filmu Żółwie Ninja są praktycznie wszędzie, to także fasole mogą stać się żółwiami. Pozdrawiam naszych profasolowych graczy. Podziwiam wasz talent i upór jednego z waszych członków na naszych streamach, ale pozostaję dalej nieugięty w kwestii streamowania tej gry. Jesteście po prostu za dobrzy. Piona. Z takich ciekawych zapowiedzi to zajawiam Quantum Error i tu znów wrzucam link w opis do tego materiału, bo koniecznie musicie zobaczyć całą zapowiedź. Gra jest połączeniem FPS, ale też będzie posiadała widok zza pleców bohatera. I tym bohaterem, w którego się wcielamy, jest strażak, który jak widać pożar, który gasi, no nie jest on tylko jakby złożony z ognia, ale także ze zmutowanych ludzi, konspiracji wynikających z działań firmy Monad, która też zajmuje się wszczepianiem jakichś tam mikrochipów specjalnych ludziom. No i ogólnie taki kosmiczny trochę bałagan. Gra przynajmniej w tej zapowiedzi robi bardzo dobre wrażenie i pokazuje bardzo ciekawy, mroczny świat przyszłości, kosmos mutantów i inne straszności. Quantum Error leci na moją listę obserwowanych, a co więcej będzie ona jeszcze dostępna tego roku, a dokładniej 3 listopada. Czuję się mocno zaintrygowany.
The fireman mocks my power.
Neo Berlin 2087 otrzymała też lekko wzbogacony treścią w porównaniu z ostatnim trailer. Berlin przyszłości wydaje się mocno opanowany przez maszyny, a co do samego zwiastuna to dalej mało tutaj konkretów a propos gry, więc czekamy na więcej informacji. Call of Duty Modern Warfare 3 tradycyjnie już w tym okresie ma nową zapowiedź, tym razem z elementami rozgrywki. Myślę, że w nowego Koda i tak zagra większość fanów strzelanek, a fabularnie widać, że trójka ma szansę stać się mocnym zakończeniem trylogii. To znaczy, nie wiem, czy ta część się zakończy, w sensie ten cykl nowych rebootów, tak strzelam, ale przyznaję, że widać fajne nawiązania do dwójki, tej oryginalnej Modern Warfare. Ciekawostką też może być to, że tym razem przy kierownicy jest studio Sledgehammer, czyli zespół, który do tej pory asystował przy wcześniejszych odsłonach Koda.
I też, żeby nie było, może pamiętacie o tym, że jest taka gra Battlefield 2042 i ona wciąż istnieje, a otrzyma ona niedługo kolejny sezon, tym razem szósty i rozpocznie się on w październiku. Nowej mapy nie pokazano, a właściwie pokazano z niej dosłownie kilka ujęć, smuteczek. Niemniej przed rozpoczęciem tego szóstego sezonu od 29 sierpnia nastąpi coś, co nazywa się okres Redux, tak to się chyba czyta. I będzie to szansa na ponowne zagranie w Likwidatorów, bitwę o Nordvik oraz powstającego Lewiatana, czyli te tryby, te, które były wcześniej dostępne, mają być odświeżone i będzie można w nich uczestniczyć w tygodniach poprzedzających sezon szósty. Z tym związane będą także i nagrody, dodatkowy sprzęt, który będzie można zdobyć, więc jeżeli gracie albo chcecie zagrać, sprawdzić, to teraz jest dobry moment.
We'll see you on the battlefield.
Za jakiś czas ukazuje się zapowiedź growa, która uświadamia nam, jak ten czas szybko mija. Ostatnio tego typu rewelacja tknęła mnie przy materiale podsumowującym już 7 lat No Man's Sky, czyli kosmicznej gry studia Hello Games, która nie tylko poprzez lata rozrosła się kilkukrotnie, albo kilkunastokrotnie w sumie, ale także stała się jednym z największych ponownych narodzin growych, niemalże z popiołów. Co więcej, ten niesamowicie rozległy świat tworzył początkowo mały zespół. Główny twórca wspominał o łącznie 15 osobach w teamie. Jak widać, po tylu latach dalej mają oni pełne pomysłów głowy. Kolejnym dodatkiem będzie rozszerzenie Echoes, a co dokładnie będzie zawierało, dowiemy się już niebawem. A skoro mowa o kosmosie i jego podboju, choć tutaj w nieco innej formie, bo w mechu bojowym, wydawca Bandai Namco na swoim kanale YouTube'owym ostatnio transmitował na żywo blisko 2 godziny obejmujące różne aspekty nowej części Armored Core 6 Fires of Rubicon. Można było na przykład zobaczyć, jak śmiga multiplayer. Link do całości wrzucam wam w opis, aczkolwiek gra ukaże się już w ten piątek, więc zapraszam od razu na nasz stream tego dnia. Więc albo jak już jesteście zdecydowani, to po prostu poczekajcie na premierę, a jeśli macie 2 godziny wolne, to zachęcam, żeby sprawdzić materiał. Swoją drogą fajny event tam prasowy zrobili, można było sobie takim ziemskim mechem pochodzić trochę po samochodach. Osobiście bardzo czekam na tę produkcję, no bo jak wspomniałem, miałem już szansę zagrać wcześniej na pokazie, a wy jak lubicie serię Armored Core lub mechy jako takie, to zaufajcie mi, jak mówię, wasze gusta zostaną zaspokojone. Premiera już w ten piątek, 25 sierpnia. I jako że zawsze tematycznie dorzucam rzeczy, dziś są to akurat dłuższe prezentacje gier, choć w tym przypadku to standard akurat, bo Sega i gry z serii Yakuza często otrzymywały długie materiały promocyjne. Kolejnym linkiem, który znajdziecie w opisie, jest ten z 7-minutowej prezentacji Like a Dragon Gaiden: The Man Who Erased His Name, czyli kolejnej części serii Yakuza, ale w takim wydaniu spin-off. Ogólnie biorąc pod uwagę ilość gier z tej serii i to, że fabuła w nich ma bardzo duże znaczenie, z jednej strony można chwytać za kolejne części w ciemno, z drugiej, no bez znajomości tego, co było wcześniej, może tutaj sporo umknąć w kwestii fabularnej.
W ogóle te materiały promocyjne ogląda się jakiś taki skrót albo zwiastun dobrego kina gangsterskiego i już samo to może powodować, że tak trochę korci wrzucić nową przygodę Kazumy Kiryu na swój radar. Co by nie mówić, animacje twarzy trzymają świetny poziom od wielu lat już, a jeżeli nie tylko fabułą gry dla was stoją, no to druga część materiału pokazuje bez zbędnych ceregieli, jak główny bohater radzi sobie w walce. Pierwszy styl umożliwia korzystanie z gadżetów, drugi, czyli Yakuza, oznacza nieposkromioną siłę ulicy. I czymże także byłaby seria Yakuza bez minigierek? Tutaj na przykład możemy stworzyć własną ligę MMA, spotkać się z dziewczynami, takimi prawdziwymi notabene, a nie robionych z pikseli. I oczywiście oddać się najbardziej gangsterskiej aktywności na świecie, czyli śpiewaniu karaoke i graniu w 8-bitowe gierki. Z jednej strony te produkcje nie są dla wszystkich i nie przemawiają do wszystkich, ale jeśli szukacie czegoś totalnie oryginalnego, to warto sprawdzić Like a Dragon Gaiden: The Man Who Erased His Name.
この世に生まれてきたことを後悔させてやる。
Ostatnia prezentacja pochodzi z serwisu IGN i dotyczy mitycznej gry o niesamowitej grafice o małpim wojowniku, czyli Black Myth Wukong. Polecam obczaić sobie całość, bo pomimo, że Soulsów ostatnio jest jak mrówków, no to ta gra, choćby ze względu na swój setting, jest czymś takim świeższym. Materiał skupia się na walce z kilkoma bossami i muszę przyznać, że Kung Fu Tygrys wygląda bardzo fajnie. Wódz makaków także świetnie się porusza z tym swoim mieczem. Plus, że jeśli zjedziemy mu połowę energii w odpowiednim czasie od początku starcia, no to zmieni on swoją formę i skrzydła mu rosną, jest jeszcze fajniej. Link wrzucam do opisu, sprawdźcie, bo gra wygląda bardzo obiecująco, choć trzeba przyznać, że no, sporo się tego typu gier ostatnio pojawia. Kończąc ten odcinek PS News, muszę przyznać, że odniosłem mini sukces. W końcu ukończyłem pierwszy etap odnowienia naszego pokoju, w którym streamuję i aktualnie nagrywam newsy. Jak mówiłem, jest jeszcze trochę tutaj roboty, ale już do przodu. Najbardziej się cieszę z tego, że teraz mam dedykowany tutaj do grania monitor InZone M9. W końcu jest podłączony, więc niebawem pokażę wam, jak śmiga ten potwór. Naprawdę bardzo fajny monitor. Druga ważna rzecz, we wtorek nasz stream będzie trwał od 18 do 20, a wynika to z tego, że o 20 właśnie zaczyna się pokaz Opening Night Live, czyli taki duży zrzut nowości growych. I już teraz myślę, warto sobie zrobić miejsce na to wieczorem, no bo jeśli interesuje was świat growy choćby trochę, to nie chcecie tego przegapić. Nie będziemy tego oczywiście streamować, ale będziemy sobie komentować na naszym Discordzie, więc zapraszam. A jeśli nie możecie lub nie będziecie na miejscu, albo będziecie w miejscu, gdzie net nie dolatuje, to widzimy się za tydzień w kolejnych PS News, w których na pewno przygotuję wam skrót z tego, co tam pokazane zostanie. Tak. A na razie już się z wami żegnam. Dzięki za poświęcony nam czas. Do zobaczenia. Piąteczka, żółwik. Cześć.